Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest Beyond Good and Evil i ostatnio skończyliśmy tutaj, e, pod, e, pod wejściem w zasadzie do rzeźni, próbując się tam jakoś dostać, że ja nie mam pomysłu, jak to zrobić. Dobra, e, wiem już chyba, o co chodzi. Tyle, co mamy skakać. Ah! Ale zadziałało na tej torpedzie, oznacza, że zadziała na tej drugiej, znaczy na tej minie. Oznacza to, że zadziała również na tej drugiej. A niech się ta min torpeda nie rozbije nigdzie. Jest! Udało się. Okej, tego tak nie przybiję. Tu się mogę dostać. I tu będę mógł zapisać grę. Cudownie. Tutaj widzę miny. Chcę je rozwalić, zanim ja się po, po nie skaleczę. Chyba to tak nie, chyba to tak nie działa. A, dobra, zatrzymujemy się na przystani. O, widzę, że można zakupić trochę zdrowia dla naszego statku.
Account identification. Okay. The repair a set of a set of a box of K-Bups completely restores your the repair pod restores one wrench of your the repair pod restores a set of pods completely restores your vehicle's energy.
Aczkolwiek nie, nie chcę tutaj za dużo tego nakupić, więc postaram, więc już więcej tego nie biorę. To, co mam, powinno mi już w zupełności wystarczyć. Tu mam możliwość zapisania gry i z chęcią to zrobię. I oczywiście dodatkowe kredyty. Dobra, lecimy dalej w głąb rzeźni. Czy, czy ja w ogóle im zdjęcia robiłem? Halo, halo, halo.
Hey, are you
Dobra, chciałem załadować silny atak, ale tak średnio mi to wychodzi. E, chciałem złapać te, te dziwne cośki, a nie Double H'a. Chyba mi to nie wyszło.
Looks like that's the only way, but I have no idea where it will lead us to.
Hmm. Czy to sugeruje, że ja mam wskoczyć e, tym na to, wjechać tutaj i wepchnąć się tam? Nie mogę tam nigdzie skoczyć, nie mogę tam nic zrobić, czyli spróbuję dostać się tu hoverboardem, zobaczymy. Hmm. Aczkolwiek nie jestem przekonany do tego pomysłu. Jak genialnie by on nie brzmiał na papierze. Tak pozostają mi tu właśnie drobne wątpliwości.
Looks like that's the only way, but I have no idea where it will lead us to.
Hmm. Dobra, muszę w takim razie pomyśleć. Mam nadzieję, że to nie zaboli. O!
Ah, on to glory!
I teraz zmieszczę się hoverboardem. Przyznam się wam, nie myślałem, samo wyszło. Dobra, skoro się zmieszczę, to lecę oczywiście naszym ukochanym pojazdem. Pchać się w kłopoty, z których pewnie nie wyjdę. Albo pojazd nie wyjdzie. Um, dobra. Au. Uff. Mało brakowało i zostałbym zepchnięty prosto na te miny tutaj. Pozwolę sobie zestrzelić przynajmniej część. I lecimy wyżej.
O. Dobra, chyba się dostałem tam, gdzie się miałem dostać. Więcej min? Obstawiam, że to znaczy tak. Jeżeli idzie się we właściwym kierunku, to zawsze jest więcej wrogów. Dobra, czyli gdzieś tu jest opcja zdobycia torpedy, która będzie mnie gonić, żebym mógł rozwalić ten min. Albo będzie opcja zdobycia jakiejś broni. Oczywiście pewnie całość muszę sobie sam pozwiedzać, żeby się przekonać, gdzie co prowadzi. Dobra, tutaj nie. Okej, czyli to nie o miny chodzi. Skrzynka metalowa zadziałała doskonale. I nawet nie muszę do niej podchodzić, żeby ją wepchnąć w to dziadostwo. Spróbuję jeszcze raz wleźć z tej strony, tak jak wtedy zrobiłem to. No właśnie. Dobra, nic mi to nie dało. A, nieważne, miny się skończyły, przynajmniej te duże, a te małe. Jestem w stanie sobie sam z nimi poradzić. Jest nowe żyjątko.
Splendid picture.
Cudownie. Znowu troszkę gotówki wpadło. Dobra, i tutaj chyba już muszę sobie poradzić e, sam. W jakiś sposób. Nie wiem, kto robi przyciski zamontowane w...
Dokładnie tak jak ten tutaj.
Trapped.
Po prostu zaproszenie dla gości chyba. E, oczywiście jest kod, żeby móc się wydostać, więc jesteśmy w takiej pułapce.
Shauni, I've located the probable positions of the
Aha, informacja o tym, gdzie mogą być kłopoty. Jak zapamiętam, to będę się skradał.
I need more proof, Shauni. Wrap up your report first, and then I'll send you the code.
Okej, czyli muszę zdobyć trzy zdjęcia do raportu, wtedy dostanę...
We need three more photos, Shauni, before we can.
Wtedy dostanę możliwość wyjścia stąd. Z powrotem na wyścigowy tor trzeci. Myślę, że skoro już będę na tych torach wyścigowych, to fajnie będzie w sumie robić parę tych wyścigów, dostać te perły za zwycięstwa.
Too tight for me. I'll cover your rear, Miss Jade.
Jade, pakuj się. Jest, udało mi się. E, cały czas próbowałem właśnie trafić w przynajmniej jeden z tych dwóch zbiorników. Uff, e, dron pokonany.
Account identification. Okay. A box of K-Bups completely restores your energy.
Mapę piona. Mogę iść dalej. Widzę nowe zwierzątko i znowu jest ta dziwna kamera, która skacze jak porwana.
Bravo, Jade.
Dobra, tam mam zapis i spróbuję się tam przedostać. Już kamera jest normalna. Okej, odblokowałem kratę, jest e, możliwość dalszego progresu. Chciałbym też zapisać e, na wszelki wypadek. Nie wiem, co jest za tą kratą. A i przede wszystkim chcę zobaczyć, co jest za tymi drzwiami.
Dobra, widzę, że to działa tylko tymczasowo i niekoniecznie zdążę... O, coś, co mi się przyda. Niekoniecznie zdążę przepłynąć hovercraftem przez ten, przez tą kratę. Więc potrzebuję czegoś, co przedłuży działanie. Mogę to przesunąć.
I'll never be able to do it by myself.
Sam tego nie zrobię. Mogę na to wskoczyć. Ja obstawiam, że musiałbym się dostać tam. Dobra, czy ja mogę... Stąd mogę trafić e, przycisk. No i się udało. Takim chytrym sposobem. Da się teraz tutaj w dwójkę przejść dalej. Double H pomoże mi przepchnąć skrzynkę i dostaniemy się gdzieś. Nawet nie wiem, co tam może być. Nie wiem, czy chcę się tam dostawać, ale dostaniemy się gdzieś i prawdopodobnie nawet nam się to uda we dwójkę zrobić jakoś sensownie.
Power in numbers, Miss Jade. Paulson and Peters, chapter twenty-one.
Tak. W liczbach siła. O, dobra, zobaczmy, do, dokąd nas to prowadzi. Czy mieliśmy tu przyjść, czy jednak nie. Hmm. To coś jest, mogę otworzyć. Co mamy, co mam? Więcej żyćka dla hovercrafta i uzdrowienie dla hovercrafta. Jak najbardziej jestem na tak. Co tu mamy jeszcze? Tu mam prąd. A dron jest tam. Czyli tak na dobrą sprawę nie musiałem się tu pchać. Pewnie będę mógł się dostać. A, ty zdecydowałeś się przejść. No to chodź już, może ty mi coś tu pomożesz.
There's a passage up there.
A? Czyli po prostu trzeba się tu dostać później okrężną drogą. I tak czy siak dałoby się tu dostać, więc... E... Nie trzeba było tu iść. Czuję, że trochę zmarnowałem czas. E... Nie pomaga to też w zapamiętaniu jakby struktury, rozkładu pomieszczeń. O, lepsze określenie.
Mówi tylko, że gdzieś tam kiedyś się dostanę. Którędy, no cóż. To już mój problem. Dobra, moim problemem jest również to rozwidlenie. Gdzie ja jestem? Okej, tu jest e, krata. I otworzyłem sobie już przejście tutaj na stałe. Więc pójdziemy dalej. Znowu dziwny wąż. Dobra, tam znowu będą te miny dziwne. Dobrze, że ja się widzę i widzę, co robię. Całe szczęście, że mogę jeszcze zrobić tak i mogę tu... Mogę tu się zatrzymać. Nie wiem, czy wcześniej nie miałem tego sobie tam opłynąć dookoła, zobaczyć, co jest z drugiej strony. O, kolejny punkt zapisu oraz tutaj punkt zapisu. Ciekawe. Na razie się oczywiście przez te lasery nie przedostaniemy. Um, Nie, nie. Double H się nie przedostanie.
We'll meet up further on.
Ja jestem szczupłą reporterką.
ten four. Sometimes you have to uh, break up the team. Carlson and Peters, page eight two four.
Dobra, tam widzę panów, smutnych panów z sekcji Alpha,
Huh? Intruder! Intruder!
którzy do mnie strzelają. Jak się tu nie dostanę? Nie mam jak.
Demand zone clearing authorization! Accorded. Huh? Alert! Alert!
Przestań do mnie strzelać z łaski swojej, co? Ach, widzę, gdzie mam trafić.
Demand zone clearing authorization! Accorded. Alert! Alert!
Dobra, mało brakowało.
Demand zone clearing! Intruder! Intruder! Demand zone clearing authorization! Accorded. Zone cleared!
Dobra, chłopcie, odwróć się ode mnie. Nie patrz na chwilę w tym kierunku.
Hmm. Jestem za blisko, tak? Znaczy za daleko. Jakbym był za blisko. Czy to kwestia...
I'm under fire!
Yeah. Koleś pokonany. Teraz tak, ja mogę przez to się przedostać z tego, co widzę. Udało się. Zobaczmy, co jest dalej. Pchajmy się w niebezpieczeństwo jeszcze bardziej. Jest dziwna mgła i jest... Ee... Okej. To nie tak miało wyglądać. Domyślam się, jak to ma wyglądać. Nie wiem na ile... Dobra. Wiem, co mam robić. Jak oni się odwracają, ja muszę nad tym przeskakiwać. A tak, ciągle kucam we mgle i mnie nie widzą, przynajmniej w teorii.
Something's over there! I'm going! Alert!
Ach! Cały czas mamy tutaj te dwie, dwie wieżyczki wycelowane mi w plecy. A teraz ten się na mnie patrzy. Teraz ten. Teraz ten. Ci dwaj. Jest, udało się. Uff. Stresik. Dobra, tam będzie potrzebna, obstawiam, na e, ta. Bezpiecznik. Tak, już tutaj jest potrzebny bezpiecznik. Chyba że tam jest bezpiecznik, a bezpiecznik muszę wsadzić tutaj. To mogłoby mieć sens. Zastanawiam się w takim razie, jaka tu będzie pułapka. Au, nie bij. E, nic.
Okay, if I want to avoid getting a shock, I'll have to cut the current first.
Trzeba w takim razie odciąć prąd, tak? E, Czyli muszę po prostu być wystarczająco szybki, żeby zabrać bezpiecznik a, i o, jednocześnie wystarczająco zwinny, by ominąć a, lasery. W sumie to jest projekt czysto dla gry, tak naprawdę, bo na dobrą sprawę w takim budynku takie pomieszczenie nie miałoby jakiegokolwiek zastosowania. Bądźmy szczerzy, to się tak troszkę mija z celem e, robienie tego w ten sposób. Okej, koniec przejażdżki. Dobra, pan numer dwa. Jest. Oboje ogarnięci. Co tu dobrego jest? A, żarcie. Ja miałem nadzieję na coś lepszego. A, nieważne. Zrozumiałem sugestię, idę w przeciwnym kierunku. Ha.
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
O, dobra. Czyli tutaj mam zrobić zdjęcie zapewne. Tak czy nie? Coś się zbliża? Chyba nie. Dobra, i tutaj widzę kolejne schody, także podziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się niedługo. Na razie.